Może parafrazując, parafrazując Jacka Murańskiego powiem tak. Silleo, Silleo, Silleo.
Zasrany z ciebie hipokryta, wiesz?
O, niech.
Zachowujesz się, jakby ciebie i hybrydy zupełnie nic nie łączyło.
Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Jestem słaby i
Uuu.
C E O.
wypalony, a maszyna, która sprawowała nade mną władzę,
dwieście pięćdziesiąt złotych. Masz na piwko z Niemiec, trzy.
Gościu, ja tyle piwa nie wypiję.
już nie istnieje. Przed hybrydą ocaliła nas wtedy twoja siła woli.
Ja pie... O stary.
Nadal mówić ci hartu ducha.
Dzięki wielkie. Kurna. Już nie wiem, co mówił w tej grze.
Przekonaj wszystkich.
O, niech.
Wtedy też przytomność zaczął odzyskiwać doktor Adam
Albo jesteś cholernie odważny, albo
Co
Charles.
cholernie głupi.
kurwa?
C E O.
Wkrótce potem
tysiąc pięćset
Nie.
udało mi się otworzyć kapsułę, w której byłem zamknięty.
złotych. A masz od szefa kuchni.
Tam zero chyba pom...
Minęło jednak parę tygodni, nim odzyskałem pełną władzę nad swoim ciałem.
Ja pierdzielę.
Nie wróciłem do dawnej formy.
Nie. Tam jest git, bo czasem jest tak, że jest na kalkulatorach było na przykład pojedyncze zero, można kliknąć i podwójne zero.
Tyle mi na razie wystarczy.
Nie, nie kliknęło ci się za dużo <laughs> tych zer. Tak się wpada do Tobewer. Kurna, gościu, stary. Co ja mam powiedzieć, no? Zatkało mnie.
Potencjalnym zagrożeniem.
O, niech.
Berserkom zawsze brakowało smykałki do dyplomacji.
Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
W porządku.
C E O. siedemset złotych.
Kurna!
Jednak trudno orzec, która ze
Nic nie mów, masz tu siedemset.
Co jest?
społeczności sprawdzi się najlepiej w roli naszego sojusznika.
Gościu! Nie no, dobra, w sumie ten czat z, yy, ochłońmy, zracjonalizujmy sytuację, która nas zastała. Dobra, to tak źle nie wygląda, to nie jest takie złe, przecież on ma, przecież on ma euro. To nie jest tak źle wcale, no bo on dla niego na euro to jest pięć razy taniej, tak jak więc jest git, no. O kurna. Co chłop przyjebał? Dwa i pół tysia. Ja pierdzielę. Ja to już nawet nie mówię, chłopie, dziękuję, bo to już, co to znaczy już takie dziękuję, jak ja już, kurna, ja już nie wiem, jak ja dziękuję. Powiększ cel na trzy tysiące.
I wyposażenia, jakim dysponują, będzie.
Chłop wytrzeźwieje, to osiwieje.
O, niech.
W istocie.
Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Co tu się odpierdziela?
C E O. tysiąc złotych. Mówisz więcej niż dawaj suchara za to X D.
Pokaż to bewer ogólne. Czwarte miejsce. Jak się nazywają ulubione chipsy hydraulika?
O, niech.
Crunchips. Ej.
Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Mordo, dawaj trzecie, masz.
C E O. sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. Dawaj trzy miejsce X D.
Ja wiem, kto to jest. To ten gość, co tego Eurojackpota wygrał. czterdzieści milionów. Silleo, to ty?
To ty o tych czterdziestu milionów i teraz tam taką uciupinką po prostu chcesz się podzielić z innymi? Kurna. O, matko święto. Jaki jest magik, kiedy straci pracę? Rozczarowany.
Łatwiej.
Dzięki za złoto, mój ty bohaterze.
C E O. sto pięćdziesiąt złotych.
Kurna.
Boom.
To niezły boom. Chyba mogę sobie.
Dzięki za złoto, mój ty bohaterze.
C E O. sto pięćdziesiąt złotych. Suchar. X D.
Kurna. Gościu, mam sucharka jakiegoś znaleźć? Co gość robi? No nie no.
O, niech mnie. Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Kurna, stary.
C E O. dwieście siedemdziesiąt siedem złotych.
Ja pierdzielę, czemu dwieście siedemdziesiąt siedem?
Zaczynamy. X D.
A może to przeniesiemy, nie wiem, na październik, czy... <laughs> Ja pitole.
O, niech. Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Kurna.
C E O.
Ja pierdzielę.
sześćset sześćdziesiąt sześć złotych.
No nie.
Na poprawę dnia X D wiedz, że lubię cię oglądać przed snem.
Kurna, ale czemu szatan? <laughs> Ja wierzę w Inosa. Ja pierdzielę, dziena, stary. No to fajnie, że lubisz oglądać.
O, niech.
Ja pierdzielę, nie no kurna, dobra, Beliar wygrał.
Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
No nie.
C E O. sześćset sześćdziesiąt sześć złotych.
Ja pierdzielę.
sześćset sześćdziesiąt sześć B E L I A R sześćset sześćdziesiąt sześć.
Poddaję się. Beliar, Beliar's win. O kurna. Kapituluję. Poddaję się. Od dzisiaj jestem wyznawcą Beliara. Można powiedzieć, że mnie przekupiłeś. <laughs>
O, niech.
Nie no.
Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Ja pitole.
C E O. sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. Zbieram kult bilajerów.
Kurna. Dzięki wielkie. Kurna, co się dzieje z tym paskiem? On już nie mieści. Ja się rozkręcam. Nie no, kurde. Ty, Silleo, zawsze przychodzisz, stary, jak ten. To jest ciekawe.
O, niech.
Kurna.
Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Yeah.
C E O. osiemset pięćdziesiąt złotych.
Kurna.
Pracuję w Niemczech, jestem szefem kuchni cztery gwiazdka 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 to moja dwutygodniowa pensja X D, ja na koncie mam sto dwadzieścia cztery tysiące X D.
Kurna, taki to pożyje. O Boże. Stary, ja już nie wiem, jak ja mam dziękować, nie? Bo to już się robi... To już się robi takie trywialne, jak, no, już nie wiem, co mam powiedzieć, chłopie. Brakuje mi słów, kurna. Brakuje mi słów, ale skończę myśl poprzednią. Chcę być na szorcie, będziesz stary, wiesz? Ja rozmawiałem z Gujem i pytałem go, czy on to zgrywał i, i czy będą z tego ten, będą z tego szoty i powiedział, że tak, że on to zgrywał i że będzie, nie? A teraz to już w ogóle na pewno. A, i bo znowu nie dokończyłem. Stary, jak przyszedłeś pierwszy raz, to to był chyba pierwszy stream z Alexa, nie? To ja miałem wtedy w ogóle nie robić streama, bo pamiętam, że byłem u rodziców, bo to była niedziela, byłem u rodziców i tak sobie myślę, kurde, nie wracam, nie robię tego streama, nie? To był drugi stream z Alexa? Kurde, może drugi? Ty, no to co to takiego było? Bo pamiętam, że to było jakoś tak, że miałem nie robić streama.
Dziwne.
Ale sobie myślę, nie, no dobra, wracam do domu i, i włączę ten stream. I wtedy akurat ty się pojawiłeś, stary, tak jakby wiesz, nie? I sobie myślę, kurna, a miałem nie włączać streama. I dzisiaj było, stary, dokładnie tak samo. Sobie myślę, dobra, jest czwartek, ja już piątki i soboty mam z reguły wolne. Mówię, może dzisiaj sobie odpuszczę, może dzisiaj nie zrobię streama. Ale sobie myślę, dobra, tam ciul zrobię, to szybciej skończymy tego Alexa. I znowu się pojawiłeś.
O, niech.
Kurna.
Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
C E O. dwieście pięćdziesiąt złotych. Wyślij te dwieście pięćdziesiąt złotych dla Wilochi.
<laughs> Ale jak ja mam mu wysłać?
O, niech. Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Kurde. No nie.
C E O. dwieście pięćdziesiąt złotych. A to dla ciebie, kładę się spać, już mam dozy pracy w hotelu.
Stary. Miłej nocy, kurna, i jeszcze raz dzięki, ale to ja już mówię, chłopie, ja już nie wiem nawet jak, w jaki sposób ja mam mówić dzięki, żeby znowu nie brzmiało tak samo, nie?
O, niech.
Kurde.
Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Ja pierdzielę, nie, gości dziewięćset.
C E O. dziewięćset złotych. Top jeden Gold.
Niech żyje król!
No nie. O kurna. Nie sądziłem, że to się kiedyś wydarzy. Myślałem, że to Luxer kiedyś zrobi dopiero. Że za parę lat Luxer ma pięć tysięcy osiemset i myślałem, że za parę lat, jakbym jeszcze streamował i tak dalej, to może Luxer tego Gota w końcu dogoni i to Luxer pierwszy prześcignie.
A tu taki numer, że Silleo w dwa streamy. <laughs> Stary, wiesz, że Luxer to zbiera od dwa tysiące osiemnastego roku? Luxer to w sześć lat wpłacał. pięć osiemset. Nie, no muszę uhonorować tego Luxiera, czekajcie, muszę go dodać, muszę go dodać pod gota. Chodzi mi tutaj w rogu, tam nad moją kamerką, gdzie jest Silleo i gdzie jest Gotu, to ja muszę to rozciągnąć.
O, niech. Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Nie, to miał...
C E O. dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Top dziesięć ka słodkich snów Kajet.
Ja pitole, jak ja mam spać? Kiś to było.
Kiedyś to było, kurwa. O, niech mnie. Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Nie, no kurna, bo...
C E O. tysiąc złotych. A tu taka niespodzianka.
Ja pierdzielę, ej, trzeba zatrzymać to, skończymy tego z Silleo, miałeś iść spać już, no nie no. Kurwa, jedenaście tysięcy siedemset we wrześniu. Nie no, bez kitu, ja się, zaraz mi budzik zadzwoni. Ja się obudzę normalnie czwartek rano i powiem, o, streamek wieczorem trzeba zrobić. To jest sen, prawda?
O, niech. Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Silleo, ja już w ciemno.
C E O. dwieście pięćdziesiąt złotych. Naprawdę teledysk tego i muza, aż mi ciarki chodzą.
Kurna. Będzie sprawdzane, stary, po streamku. Dzięki, kurna. Mogłeś na tym. Na czacie mi napisz, już nie musisz wysyłać. <laughs>
O, niech. Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Kurka. Ja pierdzie.
C E O. dwieście pięćdziesiąt złotych. Lecę spać, mam dwie imprezy piątek i sobotę, więc lecę odpoczywać, buska, kocham cię.
O kurna. Odpoczywaj, stary, dziena wielkie. Gość przyszedł i napisał dobranoc za pięćset złotych. No nie mogę z tobą.
Dzięki za złoto, mój ty bohaterze.
C E O. sto pięćdziesiąt złotych. Ja zawsze rozgrzewam.
Kurna. <laughs> Silleo, ja już ci coś powiedziałem. We wrześniu rozmawiamy na czacie. Proszę już nic nie wysyłać.
Dzięki za złoto, mój ty bohaterze.
No nie, no.
C E O. sto pięćdziesiąt złotych. Chętnie będę na strefie.
Na strefie? Że na szocie pewnie, tak? Na szotach u Gujego. O, ta, strefa V I P, bez kitu, no. Na strefie V I P.
Dzięki za złoto, mój ty bohaterze.
C E O. sto pięćdziesiąt złotych. O ile pozwolisz.
Pozwolę, ale rozmawiamy na czacie. <laughs> Silleo, widzisz, chcesz mnie, <coughs> chcesz mnie zamordować, Silleo?
O, niech.
Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
C E O. dwieście złotych. Niekochany.
Bo jestem hardcore postać, o kurde. Silleo, gdzie na stary, ale kurna, już tyle.